Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa i słuchajcie, tym razem będę miał dla was naprawdę grubą informację. Jak dobrze pamiętacie, jak zaczynałem grę i było to cztery tygodnie temu, także gram cztery tygodnie, jestem nowy i ogólnie, jeżeli chodzi o moją rangę, to dwudziesta szósta była wbita tutaj na kocisku, no i ten kot niestety, jak wbijałem, to został znerfiony dosłownie, nie wiem, dwadzieścia godzin po tym jak grałem, nie? W sensie ja sobie pograłem bardzo długo wtedy, chyba jakieś nawet osiem godzin w tą grę grałem, czy tam sześć, sześć, osiem, no i słuchajcie, kota i tak się nie udało wbić, ale słuchajcie, za to udało się wbić nową postać, proszę bardzo, pokazuję widzowie takiego tutaj kontrolera, mm, zwanego Larrym i Lorim, także udało się, stykło na tysiaka, no i tyle widzowie tak naprawdę. Mamy nową ikonę gracza też, właśnie z Larrym Lorim, no i ogólnie odblokowujemy teraz nowy tytuł, bo słuchajcie, jak będziemy mieli nowy tytuł, no to oczywiście też tutaj się pochwalę, wiadomo, trzynaście godzin, siedemnaście minut do otwarcia, że tak powiem, tutaj postaci, do wypuszczenia postaci oficjalnie, no wiecie, już jej nie będzie w sklepie jako early access, tylko po prostu będzie wypuszczona, no i będziemy mogli nią grać wszyscy, co nie? W sensie, to ja już grałem, ale wiecie o co chodzi, każdy będzie mógł nią grać po prostu. Otwieramy Star Dropa, pięćdziesiąt monet widzowie, też spoko. Oczywiście mm, klub się rozwija, widzowie, trzydziesta ranga, pierwsza trzydziesta ranga na tym koncie. Teraz bym chciał na pewno Colta też wbić, wiecie? Colta albo Kita. Ej, w sumie popróbujmy w tym odcinku Kitem pograć, bo Kit tak troszkę mi zbrzydł, no ale może, może jakoś się uda. Patrzcie, tutaj też bardzo blisko mam tytuł. Tak samo, jeżeli chodzi o zadymiarzy takich najbardziej, na których tytuł mam, no to tutaj widzowie też patrzcie na Colta, też jest to tak w miarę blisko, nie? Także musimy pograć koniecznie, więc zagrajmy sobie Kitem, zostawcie łapę w górę, widzowie, zostawcie suba z dzwonem za te tutaj osiągnięcie, patrzcie, tysiąc na tysiąc pięćdziesiąt, czyli byłaby trzydziesta pierwsza ranga. Czyli jak dobrze rozumiem, dosłownie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt um, pucharków, jak mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt puch, to tak naprawdę mamy maksymalną rangę, więc naprawdę widzowie, myślę, że daleko, nie wiem, dajcie znać, czy daleko jak na cztery tygodnie grania, czy nie. I słuchajcie, jakby ja bardzo długo się męczyłem, bo miałem dziewięćset sześćdziesiąt i wiecie, tak cały czas się kręciłem najwięcej przy pucharkach dziewięćset sześćdziesiąt, coś takiego. Także niestety tak to wyglądało. Tym razem widzowie, może napad byśmy zagrali? No nie wiem właśnie, czy knockout, knockout zagrajmy. Tak po prostu, wiecie, for fun już. Mam już jedną postać wbitą, także generalnie co by się nie stało, to będzie git. Nie wiem, jak kitem teraz się gra, bo długo nie grałem, także wiecie, może być różnie. Też nie wiem, czy dobrze mam w ogóle dobre gadżety wybrane. Chyba dobre, czekajcie, ja mam cztery, tak, cztery pudełka, to spoko. Dobra, ziomki, lecimy normalnie. Mamy Dynamike'a i Edgara, także do tego jeszcze Kit, a Kit jest mega wredny. Jak się uda nam nabić widzowie ulta, to to myślę, że bardzo łatwo tutaj podejdziemy ziomków. O, patrzcie, Dynamike już rozwala, no to bardzo ładnie. Ja czekam na ulta oczywiście, podejdziemy do nich, uwaga. No to podesz, no to udało mi się podejść, rzeczywiście. Podszedłem widzowie totalnie, dobra, zobaczmy. O, o, tutaj ona nawala. O, i mamy Franka. Dobra, Franka odpalam. Lecimy z nim i teraz lecimy po nią oczywiście. Raczej tu rzuci, a, no nawet nie mam co zrobić widzowie, bo Dynamike jest totalnie odpalony, ten ziomek jest po prostu jakiś szalony. Dobra, odpalamy tutaj sobie gadżet, dzięki czemu szybciej nabija nam się ult. Jak on odpalony jest w ogóle, widzowie?
Dobra, lecimy, lecimy po Franka i koniec. To był najszybszy mecz w moim życiu, widzowie, autentycznie. No czuję, że to był tak szybki meczyk, że masakra, no totalna masakra. Dobra, nawet wbiliśmy, widzę tutaj mm, poziom mistrzowski. Dynamike był totalnym świrem, przyznaję, naprawdę widzowie, on był jakimś totalnym świrem po prostu. osiem passy to za chwilę pewnie się zniszczy. Ja to znam życie, widzowie, tak to będzie. dwieście kredytów na Leona, także mega. dwa dwieście już mamy na trzy osiemset. Oczywiście ja Larry'ego i Loriego nie będę odblokowywał za pomocą kredytów, więc te kredyty, które tutaj zbieram, no to nadal będą na Leona, myślę, bo nie ma nowej postaci, także ja tutaj nie mam co wybierać, widzowie. Odblokuję Leona i wtedy polecimy sobie na odblokowanie, myślę, Piper. Piper by mi się tutaj najbardziej podobała. Także myślę, widzowie, że na moim nowym koncie, na, dla takiego nowego nubka jak ja, Piper będzie idealna tutaj. No dobra, widzowie, to spróbujmy dalej, tylko tym razem może zagrajmy sobie solo, żeby zobaczyć, czy kit na solo nadal ma jakiś sens. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Czy ja mam na pewno dobre gadżety? No w sumie to mam. Gwiezdna moc, żądza mocy. Tutaj by się przydało mieć to jeszcze, więc myślę, że wymaksujemy kita, żeby mieć też moc na knockout, nagranie knockoutu, bo tutaj trzymamy się aż pięć sekund dłużej, no bo po co nam żądza mocy na knockout, gdzie, no, no wiecie, no, to nie jest to, nie jest nam to po prostu potrzebne. I teraz tak, bierzemy gadżet na chowanie oczywiście, leczy siebie i sojuszniczego zadymiarza, do którego jest przymocowany za czterdzieści procent. Oczywiście to jest dodatek, bo ogólnie kit i tak chyba leczy, tak? Jeżeli siedzi na postaci, to chyba i tak ją leczy, więc ogólnie zagrajmy sobie, widzowie. Nie lubię solo i zaraz wam pokażę, jak się traci zwycięską pasę w chwilę, bo naprawdę solo jest mega strasznym trybem, zwłaszcza że patrzcie, jak solo wygląda. Trzech Edgarów to i tak mało, bo przeważnie jest jeszcze więcej, no ale tak to, widzowie, często tutaj wygląda niestety, że tych Edgarów jest mnóstwo, jest po prostu mega, mega dużo. My na pewno będziemy się chowali, wiecie dlaczego? Bo mamy mega dobrą postać do właśnie takiego chowania się. Wiecie, ludzie często się tu teamują, grają jakieś dwójki, trójki, wiecie, no generalnie grają chamsko, także my też możemy grać chamsko, myślę. Coś jak będzie się tutaj, wiecie, trafi jakaś okazja, to złapiemy kogoś, no ale oczywiście polecałbym tutaj kitem grać tak, że wiecie, no po prostu podejdziemy sobie do tej ściany, tam później, tutaj czekamy na razie, później podejdziemy do ściany i przy tej ścianie będziemy sobie kampili i na końcu skoczymy z ulta, nie? Więc może coś tam nam się uda wygrać. Mamy siedmiu zadymiarzy, ogólnie chmura chyba już będzie tak, chmura już leci, mógł mnie ktoś widzieć, niestety odwaliłem. Jak ktoś tam stał, wiecie, na początku tych krzaków, no to może być lipa. Ale dobra, zobaczmy. Gorzej jak wiecie, wszystkie Edgary się zmówią i będą na mnie czekały, nie? No właśnie tak to wygląda, że będą czekali tutaj taką grupą ogromną. No niestety, solo tak wygląda, dlatego wolę grać trójki, bo naprawdę jeżeli chodzi o widzowie granie, no zwłaszcza tutaj jakieś zbiory klejnotów, jakiś knockout, bo naprawdę granie solo to jest taki, no, no tak losowe to jest, że masakra. Patrzcie, siedmiu nadal. To jest lekko podejrzane. Wiecie, mi się wydaje, że tam ludzie się poteamowali. Oj, musieli się poteamować, ale za niedługo będą musieli się bić, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ja mam taki plan, żeby przeskakiwać tak tym ultem, żeby uciekać. O, dobra, mamy Edgara.
Bardzo ładnie, widzowie, dojeżdżamy go. O nie, nie, niedobrze, widzowie, niedobrze, bo on ma tarczę. No miał tarczę, widzowie, mówiłem. I właśnie dlatego, dlatego się przygrywa solo, nie? Dlatego ja tego nie gram. Bo właśnie tak to działa, że na chłopa skoczysz i nawet jeżeli na niego skoczymy, w ogóle zagrajmy sobie może napad kitem. Ja wiem, że to chyba słaby pomysł, ale spróbujmy. Bo kita też bym chciał mieć na wyższych pucharkach. Zobaczymy, widzowie, wiecie, no warto próbować. Jak już mamy jeden tysiąc, to ja myślę, że dalej możemy tutaj sobie próbować. Oczywiście, no bardziej by się opłacał Colt. Coltem uwielbiam grać na napadzie, także też go na pewno powbijam. No ale jak widzicie, granie solo to jest taka męka, nie? Nawet jak się chowacie, to się nie da. Serio, miałem dużą szansę, żeby tego Edgara dojechać, ale problem bardziej polegał na tym, w ogóle powinienem zagrać teraz, wiecie co? Nie żądzę mocy, tylko zmienić Power Star. A ja w tym momencie nie zmieniłem Gwiezdnej Mocy i to będzie lipa, nie? Właśnie to jest mój taki największy minus teraz. Dobra, czy ta Bea może stąd iść? Idź sobie, dobra? Dobra, i lecimy dalej. I przywalmy teraz. Okej, mamy dwa razy. <laughs> Dobra, widzowie, porobione, porobiłem już ich save, już ich nie ma. Dobra, odpalamy się w nich. No, troszkę tam zadałem, nie za wiele, ale Colt teraz nawala. Dawaj, Colcik, dawaj, dawaj. Także widzicie, no granie trójek jest o wiele lepsze, prosta sprawa, no już nawet chodzi o to, że naprawdę solo to pełno teamerów, wyczekują ludzie i zawsze jest tak, że ciężko cokolwiek zrobić. Naprawdę ciężko cokolwiek zrobić, dobra. O, nie żyję, bo kruk mnie zaraził, no niestety. Także wiecie, ciężko cokolwiek zrobić, jak widzicie nawet Edgara, rzuciłem się na Edgara, a i tak przegrałem. To jest mega przykre, nie? Chłop miał nawet dwa K H P nie miał, ale ma tą tarczę. I ja już was rozumiem, dlaczego tak bardzo nienawidzicie tej postaci, no bo jeżeli chłop ma po prostu sobie tarczkę, okej, dojeżdżają mnie. Jeżeli chłop ma po prostu tarczę, dobra, ja chyba padam. Złapałem go chociaż. Jeżeli chłop ma tarczę i sobie ją ak- aktywuje, no to totalnie z nim przegrywamy. O tak jak teraz sobie znowu rzucił, nie? Edgar serio jest mega chamską postacią, jak to się mówi. Nikt go nie lubi, nie dziwię się, widzowie, już wiem dlaczego, nie? Bo ja wcześniej nie kumałem tego, ale jak najbardziej wiem już, dlaczego nikt go nie lubi. To jest naprawdę postać, której nie da się lubić. Dobra, odpalmy się na tego kruka. Albo na Edgara. Nie, w sumie na nikogo, bo oni tak wyczekują. Wiecie co, no mógłbym się odpalić w sumie. Dobra, rzućmy się. Ja wiem, że dostanę od tej pszczoły, ale myślałem, że się, wiecie, że zdążę dalej pójść. No moi na razie tak nie za bardzo grają. Jakoś tak tutaj, nie wiem, nic się nie dzieje. Troszkę słabo. Dobra, odpalmy się w nią. O, no i niestety już przyszedł kruk. Także widzicie, no mega ciężko tym kotkiem grać. Minusem jest to, że nie wybrałem nowego Power Stara, którego kupiłem, wiecie, bo on jest właśnie na trójki. No tutaj odwaliłem, przyznaję. Dobra, trzeba Edgara dojechać, bo Edgar zaraz zacznie wskakiwać. Będziemy mieli mega problemy, nie? No po prostu. Dobra, odpalę się w niego. Aha, ja już nie żyję, ale trzymałem go na tym stunie. Ej, to jest ciekawe, bo ja go trzymałem na stunie, mimo tego, że już tak naprawdę nie żyłem, nie? No było to widać, patrzcie tutaj. Ja już tutaj nie żyłem, a to dalej go trzymało. Ciekawe, to jest akurat ciekawe. Ale dobra, zmieńmy sobie tą gwiezdną moc, bo ja troluję. Nadmiernie przywiązany, widzowie, i zagrajmy teraz tak, że będziemy wskakiwali na swoich. Na knockout idziemy. Testujemy, próbujemy zdobyć kolejne tysiąc, widzowie, na kicie albo na kolcie. Wydaje mi się, że to będzie kolejny Zadymiarz, którego wybiorę do wbijania tego. Na pewno kit jest fajny, bo się chowa, nie? I to właśnie to, to chciałem wykorzystać na solo. Niestety troszkę, no nie wiem. W sensie, ja nie wiem, czy ja mogłem coś tam zrobić. Czy ja tak naprawdę po prostu byłem w kropce, jak Edgar miał jeszcze tą tarczę. Wiecie, ja myślałem, że on już tego gadżetu nie będzie miał. No a chłop dalej miał i to jest naprawdę dużo, bo on dostaje tarczy chyba trzy tysiące, która znika, ale to naprawdę długo was trzyma, więc to jest mega taki, no chamski gadżet, który mega, wiecie, ciężko jest wtedy to ograć, co nie? Także Edgar ma tutaj mega, mega do przodu jest z tym. Teraz chciałbym skoczyć na nich, tylko że wiecie co? Dobra, odpalę się w niego. Mamy to, tylko że tutaj do mnie strzelą. No i nie zdążę. A Spike w ogóle chodzi gdzieś, ja nie wiem, co on robi, widzowie. Ja nie wiem, nie wiem. Dostarałem się, bo moi tam zaczęli bić, no to tak naprawdę się rzuciłem w niego. No mega się opłacało. Jakby ktoś tam był ze mną, na przykład taki Spike, to po prostu by go walnął i tyle. Ale teraz ładnie zagrał, teraz ładnie zagrał, bo się tepnął i poleciał w nich. Patrzcie, co robi ten Spike. Ej, no naprawdę, teraz, teraz tutaj wiecie. Mega dobrze mu idzie. Nie mówię, że on jest słaby, ale mógł tak troszkę z nami pójść, to by było łatwiej. Okej, dobra. O, ograł go, ograł go, widzicie? Oszukał go, że to on. Ale ten się leczy z tego punkciku. Ej, mega fajne to jest, przydatne. Ja w sumie tego nigdy nie używałem, ale to naprawdę jest przydatne. Dobra, odpala kaktusa. Nie wiem dlaczego tutaj akurat, ale dobra, patrzcie, on go może mieć. On go naprawdę może mieć. A, dobra widzowie, mamy, patrzcie. Nie no, już go miał, już go miał. Także ja tutaj jak najbardziej gratuluję dobrego zagrania. Jest wkurzony, to prawda, no bo mógł to wygrać. Naprawdę miał mega blisko do, wy- do wygrania. Okej, czekamy teraz, wiecie co? Czekamy, nawet skoczę na tego Spike'a, bo jestem teraz mega przywiązany. No dawaj, do przodu, do przodu, ja chcę w kogoś tu postrzelać, ziomek. Dobra, bijemy tutaj. I na tego ziomka tu, dobra, o, o, kłębek, no niestety nie doleci, widzowie, nie doleci, ale rzeczywiście teraz długo siedzę. Naprawdę, naprawdę długo siedzę, widzowie. Naprawdę długo się siedzi na tym. No niestety tutaj już nic nie mogłem zrobić, ale rzeczywiście siedzenie na tym, na tej gwiezdnej mocy bardzo długo, bardzo długo idzie siedzieć na ziomku. Te pięć sekund to jest naprawdę długo, bo chyba podstawowo jest pięć, dodatkowe pięć, no to mamy dziesięć, nie? No to naprawdę grubo. On raczej powinien ją ograć, wiecie dlaczego? Bo on ma te takie żelki, które sobie rzuci, one się zatrzymają i ją obiją. No mam nadzieję, on powinien poczekać, wiecie na co? Ten ziomek powinien poczekać, aż się strefa zmniejszy, no bo Piper jest na daleko. Dobra widzowie, wygraliśmy tą rundę. No oczywiście zrobił tak, że wiecie, strefa się pomniejszyła i wtedy zaatakował. No wiadomo, także tutaj bardzo łatwo miał, jeżeli chodzi o jego postać. I teraz tak, myślę, czy wskoczyć tutaj na niego. Może bym skoczył, wiecie? Może bym skoczył, nawet to zrobię i lecimy, lecimy, lecimy. Nie boimy się, nie boimy, nie boimy. Lecimy do przodu, do przodu, tutaj daj mi te kłębki rzucać. Dlaczego oni widzowie nie chcą, żeby ja kłębki rzucał? <laughs> Żebym ja rzucał kłębki moje, tak? Czy to jak to tam nazwać? No nie wiem. Dobra, dostała, dostała raz. Teraz zejdę. Ej, długo to naprawdę długo trzyma. Ja już aż sam chciałem zejść, co nie? Bo tak długo. Dobra, odpalmy się w niego tutaj. No nie, no niestety nie trafiłem. Tepnął się, tepnął. Lecimy za nim, lecimy. Oj, niedobrze widzowie, niedobrze. Zostałem jeden na jeden, ale wiecie co? W sumie to wcale nie tak źle, wiecie dlaczego? Bo kitem mogę w nią skoczyć po prostu i tyle. Dobra, czekamy.
Wskoczymy na nią, jak będzie mniej strefy, nie? I tyle. I dojedziemy ją raczej. Także tutaj, widzowie, lecimy w ten sposób. Teraz powinienem tutaj podejść i skoczyć na nią. I tyle. I w tym momencie mam nadzieję, że nie odpali jakiegoś... O, dobra, nie odpali jakiegoś ulta. Także widzowie, tutaj wiadomo, że kotek Merez ogrywa totalnie, nie? No miałem po prostu mega, mega dobrą tutaj, że tak powiem, strategię, po prostu poczekać i tyle i skoczyć na nią na ulcie. Także da się, widzowie, pewnie, że się da. No i co, widzowie, jeżeli chodzi o nowy sezon, mega czekam. Mamy piętnaście godzin do nowego karnetu, który się oczywiście tutaj kupi. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. No ale naprawdę mega przyjemnie, powiem wam, jak tutaj będzie karnecik nowy. Co to jest w ogóle? Twoje wcześniejsze statystyki. Zaliczono najwyższy poziom walki z bossem, ekstremalny dwa. A, to ja jej później już nawet nie robiłem tego bossa, wiecie? Dlatego no tak mało tak naprawdę jest wbite. Powinno być o wiele więcej, no ale jak widzicie, tak czy tak, widzowie, chciałem wam powiedzieć, że mamy tutaj wbite, więc w tym momencie nie wiem, czy dalej będę grał. Zobaczymy. No ale na pewno będę grał innymi postaciami, żeby też dobić tysiaka. Będę was informował, no i też zobaczymy, co będzie na nowym Lunar New Year Event. I widzowie, generalnie mega dużo rzeczy wejdzie, także bądźcie na bieżąco, klikając łapeczkę w górę i suba z dzwonem na tym kanale.